Cześć, mordeczki, ja jestem Smufek, a dzisiaj będziemy zamieniać się w skiny, znaczy w skiny, będziemy się zamieniać w postacie, znaczy nie w postacie, będziemy się zamieniać w youtuberów, różnych youtuberów. Mam przygotowany pędzel i żeby zamienić się w jakiegoś youtubera, trzeba go namalować na tym płótnie. Fajne płótno przygotowałem, co nie? <laughs> Kawałek płotku i wełna, więc klikamy prawym pędzel, tutaj cyk, cyk, 32, 3, 60, a spróbujmy 64. Nigdy nie malowałem na 64. Kogo pierwszego możemy narysować? Może narysujmy pierwszego youtubera, jaki mi przychodzi do głowy, to Deyv. A narysujmy Dave'a. A czemu nie? Deyv to jest dobra morda, super youtuber. Ile on ma? 200 tysięcy subskrypcji, jest potężnym youtuberem, więc narysujmy go tutaj porządnie, potężnie. Czekajcie, cyk, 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 cyk. Ops, dobra, tu mamy z jego tu, więc weźmy to, wypełnijmy teraz. Teraz możemy wziąć żółty i narysować mu taki brzuszek. Czekajcie. No i jest ładny brzuszek, wypełnimy ten brzuszek, <laughs> wygląda troszeczkę to jak jajo. Ale no nic nie poradzę, no. Nie moja wina, że nie mam talentu do malowania. Ej, to wygląda jak żółw, skorupia żółwia. Dobra, czekajcie, głowa Dave'a jest tutaj. Wypełnimy również głowę Dave'a. I co jeszcze Deyv ma w swoim skinie? Ma w swoim skinie oczy, więc trzeba mu zrobić oczy. Nie pamiętam dokładnie jakie, ale to są chyba takie oczy, że tutaj cyk, cyk, coś takiego. Ej, nie pamiętam, jakie dokładnie on ma oczy. Weźmy czarny jeszcze, tutaj dodłóżmy czarnego. Usta ma, nie, ma coś takiego, on ma taki uśmiech wielki. Okej, coś takiego, taki dokładnie uśmiech ma. I do tego ma jeszcze taki czerwony język. I z tego języka mu cieknie ślina, co nie? Czy to przypomina Dave'a? Nie wiem, szczerze, szczerze nie mam pojęcia, czy to przypomina Dave'a. Można kliknąć gotowy i chyba się przekonam. Czekajcie, klikłem to gotowy, czemu? Klikłem i się nic nie zrobiło, dobra. Teraz się zrobiło. I co teraz stało się? Czy coś się stało? A, czekajcie. Ring! <gasps> Ja, co ty dajesz? Jestem Dave'em, jestem żabką Dave. Ej, ciekawe, czy żabka Dawid może ten, czy Deyv może oddychać pod wodą? Sprawdźmy to, sprawdźmy, czy Deyv może oddychać pod wodą. Stary, możesz oddychać pod wodą? Nie wiem, bąbelki. Co może robić żaba? Ej, w ogóle musimy sprawdzić. <gasps> Czy jakim cudem ja się... Dobra, czekajcie, bo się już wynurzyłem to, walić to, więc wyjdźmy stąd. I jakim cudem ja się w to zamieniłem, jak to w ogóle nie przypomina? No dobra, przypomina, ale wiecie, co trzeba zrobić? Trzeba to poprawić. Trzeba poprawić rysunek, czy da się poprawić? Da się poprawić! O kurde, nie wiedziałem. Dobra, trzeba tutaj poprawić, tutaj dorobić żółtego troszeczkę. I tutaj brzuch przeciągnąć i czekajcie, czy teraz to wygląda dobrze? No dobra, już teraz to przypomina Dave'a. <laughs> Ale śmiesznie, dobra. Jakiego innego youtubera możemy wybrać? Czekajcie, tak myślę, myślę, myślę. Jakich youtuberów ja znam?
No ej, nie mam pojęcia, w kogo mogę się zamienić. Może bzyku? A dobra, zróbmy bzyka 64 na 64. Bzyku jest prostym skinem, bo wystarczy namalować na żółto i porobić paski, co nie? Więc zróbmy to na żółto. Pyk, tutaj tak. Ej, troszeczkę. No dobra, czekajcie, cofnijmy to, bo to już mi nie przypomina. Undo, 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 undo. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo mi to nie przypomina bzyka. Dobra, tutaj w lewo, w dół, w prawo, góra, dół, cyk, cyk. Dobra, teraz tak. Weźmy tu, tu, tu i moja głowa, znaczy nie moja głowa, bzyka głowa, czekaj się, głowę trzeba lepiej zrobić. Okej, i teraz możemy to wszystko wypełnić na żółto. Czy da się zrobić jakiś lepszy żółty? Da się pewnie, co nie? Obstawiam, że się da, tylko ja nie potrafię, dobra, tu nie. O Jezu, nie lubię się bawić tymi kolorami. Nienawidzę się bawić tymi kolorami, przysięgam wam. Dobra, nie da się zrobić lepiej. Pencil bierzemy i robimy teraz paski czarne. I powinniśmy się zamienić teraz w bzyka. Czekajcie, tu paseczek, tu paseczek. Okej. Tutaj paseczki i będziemy pszczołą, w sumie robimy pszczołę minecraftową. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że jakoś to dobrze wyjdzie. Cyk, cyk. Oczy zróbmy takie, takie. Troszeczkę to wygląda jak przestępca jakiś. I <laughs> te śmieszne oczy. Zróbmy mu uśmiech. I co bzykowi można dodać? Bzykowi można jeszcze dodać skrzydełko i skrzydełko, co nie? I będzie gotowe. I wygląda to superancko. Więc klikamy gotowe. Ciekawe, czy się zamienimy i zamieniliśmy się, czy nie. Nie mam pojęcia, czy... O, zamieniliśmy się! <gasps> Ty! Ja cię kręcę, patrzcie, to dorobiłem skrzydełka, nawet nie wiedziałem, że bzyku ma na plecach skrzydełka. Wow, ale gigaczadowe to było moje posunięcie z tej strony, no uważam, że to było dobre posunięcie. Dobra, czy z bzyku ma jakieś umiejętności? No nie mam żadnych umiejętności, nie mogę latać, ale przypomina to bzyka? No przypomina, no kurde, no co ma nie przypominać? <laughs> Wygląda bardzo, bardzo dobrze. I kochani, kochani, teraz klikamy prawym. Jakiego youtubera byśmy mogli wybrać? Skoro jesteśmy bzykiem, mamy tak, mamy... Czekajcie, muszę psiknąć. Dobra. Mamy tak, mamy Dave'a, mamy Bzyka i teraz możemy się zamienić może w... Czekajcie, kto jest youtuberem w ogóle? Palion! Paliona możemy się zamienić, czekajcie, jak Palion wygląda? Dobra, bierzemy te 34, zaraz znowu psiknę, czekajcie, nos mi wybuchnie zaraz. Weźmy tak, czerwone spodnie, co tu, to ten skin już jest bardziej, czekajcie, undo, tu trzeba się już bardziej postarać. Troszeczkę ciężej jest, bo mi myszka ucieka. Dobra, czekajcie, pyk, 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 do góry, spodnie czerwone. Szarą bluzę ma, zielony stwór. Pyk, dobra, tutaj ręce, coś takiego. Tutaj znowu ręka jedna, dajmy w prawo, góra. Tylko trzeba pilnować, żeby to się złączyło wszystko, żeby nam to fajnie wypełniło. Okej, czekajcie, to kolorujemy, to kolorujemy i teraz tutaj białą koszulkę ma z tego, co pamiętam. Zróbmy tutaj białą koszulkę i to wszystko trzeba tak połączyć. O, jest fajnie! I teraz wypełnimy to, weźmy szary, wypełnijmy to. Czekaj, czy dobrze w ogóle odwzorowałem skina Paliona. Dobra, teraz trzeba ręce zbudować, znaczy narysować, więc narysujmy ręce. Pyk, Tu jedna ręka, tu będzie druga ręka. Teraz przyszło pora na głowę, na giga czadową głowę zielonego stwora, więc jest głowa i teraz oczy, czekajcie, oko jedno, oko drugie, on ma takie śmieszne te oczy, co nie? I trzeba tutaj dać, chyba coś takiego, takie oczy ma? Nie mam pojęcia, dobra, i uśmiech, bo on ma taki szeroki, wielki, pyk, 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 o, coś takiego i tutaj usta, nie, język, język, nie usta, dobra, fil. I czy to przypomina Paliona? Nie wiem, chyba, czekaj, jak to sprawdzić? Jak, aha, różdżkę weźmy. <gasps> Zamieniliśmy się w Palion. Ej, nie zrobiłem tych. Ej, dobra, ej. Oczy w złą stronę zrobiłem, tylko spodnie są git, butów nie zrobiłem, zapomniałem o butach, więc możemy dorysować buty. Czekajcie, jak jego buty wyglądają? Wyglądają biała podeszwa i czarne takie, dobra. Biała podeszwa, to zróbmy te buty, bo kurde, tak bez butów. No racja, racja, no nie wypada, dobra, tu bucik jeden, tu drugi bucik. I coś jeszcze dorobić trzeba, czy wszystko git? I dobra, wszystko, no nie, dobra, przeszkadza mi to, dobra. Jeszcze tutaj sznurki z bluzy i jest teraz gitara. I teraz wygląda to jak prawdziwy palion, wyglądamy jak prawdziwy palion w sumie. Czy jeszcze coś innego możemy stworzyć? Czekajcie, tak się zastanawiam. Czy jeszcze jakiegoś innego youtubera możemy się zamienić? Może zamienimy się w Wojana? Chociaż nie wiem, jak skin Wojana wygląda. Ale zamieńmy się, dobra, czekajcie, pewnie ma brązowe włosy, to zróbmy czarne, bo nie chce mi się bawić w tymi kolorami. Fil, fil, dobra, wszystko wypełnione, teraz twarz jego zróbmy, tutaj jego twarz, Wojana, okej. Pewnie oczy ma takie po prostu, oko, nos, uśmiech. Ej, czy to przypomina Wojana? Mam nadzieję, że tak, dobra, i cyk, i cyk, i szary skin z tego co pamiętam. Pyk, coś takiego. I tu, i tu, i tu. I teraz taki tu jest przedział pasku. Nie wiem, czy w tą stronę. Mam nadzieję, że w tą. Dobra, fill, wypełnijmy to. Weźmy szary i tutaj skina też wypełnimy. I wiem, że Wojan ma jeszcze taki czerwony tutaj pasek chyba, z tego co kojarzę. Nie wiem dokładnie. Dobra, czy coś jeszcze tutaj można zmienić? Jezu, nie podoba mi się troszeczkę, bardzo troszeczkę mi się nie podoba. Nie tym, nie tym. Nie podoba mi się jego twarz, bo powinna być ona taka? O, od razu lepiej, no i o to chodzi, i to jest prawdziwy Wojan. Sprawdźmy, czy się zamieniliśmy w Wojana. Halo, jak to sprawdzić? Czekajcie. Aha, dobra, czekajcie. O, dobra, <gasps> zamieniliśmy się, ej, ej. Dobra, uśmiech zły, pasek jest w dobrą stronę skierowany, czerwone, widzicie, to czerwone, to bordowe na nogach. Jest, odwzorowałem to idealnie. Mamy jeszcze jedno miejsce na jeszcze jednego youtubera. Nie mam pojęcia, co to za youtuber może być, szczerze, nie wiem. Noc się robi, aż noc zastała nas, więc szybko trzeba stworzyć jakiegoś youtubera, ale nie wiem jakiego, naprawdę nie mam pojęcia. Czy jeszcze jakiegoś youtubera ja znam? O, namalujmy Yetiego, tak będzie najlepiej, to będzie chyba najlepszy sposób. Dobra, weźmy 32 na 32. Yeti, dobra, czekajcie, najpierw wypełnimy to może na niebiesko, dobra, i pencil teraz.
Na białym będziemy rysować, bo Yeti jest biały, więc czekajcie, głowa, ręce. O Jezu, za dużo zrobiłem ręce, ale nieważne. I troszeczkę brzydko ten skin mi wyjdzie, mam wrażenie. Dobra, cyk, głowa. Wszystko to trzeba wypełnić. I teraz tym niebieskim trzeba zrobić mu brzuch. Z tego co pamiętam. Tutaj taką jakby buzię, coś takiego. Tutaj na oczy miejsce. Ej, to zaczyna przypominać Yetiego. Ej, naprawdę to przypomina Yetiego. Dobra, weźmy cyk. Coś takiego. Tutaj zęby zróbmy, takie czerwone zęby mu złe. Oczy też takie złe zróbmy. Tutaj zęby takie czerwone. Pępek zróbmy mu owłosiony biały. Czy coś jeszcze można tu dorysować? Można by było takie, wiecie, takie szczególiki, takie, że o, coś takiego, tutaj to, takie coś. No i w sumie to ma przypominać Yetiego, więc nie wiem, czy to przypomina Yetiego. O kurde, to przypomina Yetiego. Ej, stary, zamieniliśmy się mordo w Yetiego. Zamieniliśmy się w 5 youtuberów i to zadziałało. I to zadziałało. Jestem w totalnym szoku, że to zadziałało. Czy jestem w stanie jeszcze zamienić się w jakiegoś youtubera? Nie wiem, bo w sumie mamy 5 youtuberów fajnych, superackich. Ale zombie mnie goni, dobra, czekajcie, zombiaka trzeba zabić. O, nie, nie zabiję go, przecież z łapki. Kurde, one mnie gonią, jak one mnie tak daleko zauważyły, ale narysowaliśmy 5 youtuberów, to był Deyv, to był Bzyku, to był Palion, to był Wojan, to był Yeti. A ja się z wami żegnam, szybko uciekam, szybko się kryję za tutaj wełną i ja was żegnam. Narka!